Witajcie serdecznie, z tej strony Repus, oto jest Shadow of War, małe déjà vu, co nie? Co nie, nie, bo będziemy grać teraz DLC-ka Ostrze Galadrieli. Tutaj skończyliśmy grę. Według tego mam napisane, że w ogóle grę skończyłem w 38 godzin, natomiast według Steama mam napisane, że grę skończyłem już wam mówię, chyba to było coś około 40 mi się zdaje. Middle-earth Shadow of War. No 40 godzin, 39,8. To ja nie wiem, czy ja 12 godzin w menu siedziałem, czy jak to liczy, ale okej. Zagramy jako Eltariel, która będzie walczyć z Nazgulami. I zagramy sobie chyba na zwykłym, co nie, mi się zdaje, nie będziemy się bawić w większe, mniejsze. I powiem wam tak, daję sobie zastrzeżenie do tego, że skończymy to może po jednym, po dwóch odcinkach. Czemu? Bo może mnie nudzić. Wspominając Shadow of War, gdzie były też dwa DLC-ki, to sytuacja wyglądała tak, że były nudne, były monotonne, kompletnie. Zobaczymy, jak tutaj wygląda. To już z grubej rury Barad-dûr. O, opanowanie Saurona. Też grubo lecimy. No i się scalą zaraz, co nie? Odetnie jej paluchy. I właśnie, co się stało z Eltariel po tym wszystkim? Czy dalej walczyła ona z Nazgulami? Czy będzie walka z Talionem na przykład? Czy podniesie pierścień? Czy ziomek na motorze może im przestać jeździć pod oknem, śmieciu? Czy ona ma wszystkie paluchy? Nie wygląda na to. Co to? Światło Galadrieli? Galadriela ogólnie. <laughs> To ja powiedziałem, że to Galadriela, jak chujowo zrobili w porównaniu do filmu.
My lady,
Ja pierdolę, ona wygląda, jakby miała zespół Downa, jednego chromosoma za dużo.
I failed you. I stood with Celebrimbor, I wore his ring. And we failed to defeat the Dark Lord.
The Dark Lord and the Bright Lord are one. A flaming eye above Barad-dûr. But I sent you to Mordor for the Nazgul. And your work is unfinished. Look to Minas Morgul and the Nazgul who dwells within it.
Kurde, moim zdaniem powiem wam, że...
You know the one of whom I speak.
A będzie walczyć z Talionem!
He died. I took the new ring and left him to die.
He now wears the ring of Isildur. The ring belongs to the Dark Lord.
Jazda!
It falls to you.
My lady, I cannot. Let me come home.
You will wear the new ring. You will finish what you started.
O kurwa, ona jej każe ten pierścień założyć.
Then you may return home, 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 home.
Ja pierdolę.
It will be done.
O cię chuj, panie. God damn it. To co, będzie miała Celebrimbora, czy nie? Jak założy ten pierścień? No raczej nie, ale... Jakie będziemy mieli moce? I czemu to oczko co jakiś czas świeci na niebiesko? W filmie tego nie było. Powiem wam osobiście. Według mnie mogli jeszcze zapłacić, no i po pięknej elfce, nie ma już tych ładnych paluszków. Mogli według mnie zapłacić za użyczenie twarzy oryginalnej Galadrieli. Zapomniałem, jak się aktorka nazywała. Grała między innymi również w Ragnaroku chyba. W Thor Ragnarok. O, i ma duchowo dwa palce z powrotem. Ma nawet pomalowane paznokietki ładne. O, jedyna, która ma wyjebane na oko. Wszyscy się przed tym okiem chowają, ona w dupie to ma. No i jesteśmy w Minas Morgul. Tylko czy sekwencja, bo fabularnie zapowiada się dobrze, o wiele lepiej niż dodatki do Shadow of War, Shadow of Mordor. Niektóre specjalne ataki pozwalają wypełnić wrogów światłem.
My light will be their undoing.
Okej, możemy się też uleczać za pomocą pierścienia
You've been injured. My light will heal you.
Galadrieli. Dobra, tak to działa. Zapowiada się spoko. Kurczę, ale też nie lubię, jak się całkowicie nowe moce zaczynają. Też bywa irytujące. Oślep orki światłem Galadrieli. A właśnie, jak tutaj wygląda to skakanie? Widzę przyspieszone, a czy możemy parady robić, ale tutaj jest jako Eltariel, a nie, że celebrimbor jako duszek nam się pojawia. No złap się tej linki, szmaciuro. No, zachowuje się tak samo jak Talion, Baranorem pewnie będzie inaczej, ponieważ on jest śmiertelny i raczej chyba pierścienia nie założy. Chyba że to będzie dopiero plot twist na koniec. Czy tak, czy mamy... To jest świetlisty cios się nazywa. Czyli troszkę inaczej. Możemy zerknąć umiejętności czy coś? Postać?
Umiejętności stałe. Czy mamy już jakieś stałe umiejętności? Dobra, to chyba to takie, co miał Celebrimbor. Stożek światła. Świetlisty pocisk, elfie światło. Światłość. O Boże, światłem będziemy... Ale czemu? A, bo Talion jest tutaj, pokazuje nam zarządca świątyni i Talion nim jest. O, ładnie. Okej, i teraz to pieprznięcie w ziemię to jest oślepienie wrogów. Dobra. Też opcja. Mamy strażników wielkiej sali, których musimy pokonać. Troszkę późno zauważyli elfkę pędzącą w ich kierunku. To nie są zbyt odpowiedzialni. No, niestety brakuje nam kilku tutaj opcji, na przykład tego zamrożenia, które teraz przy przeskoczeniu nie ma go. Natomiast nie mamy też tego pieprznięcia zamrożenia, niestety. Dodatkowo brakuje nam na przykład wykończenia tym odbiciem. To są umiejętności, na których bardzo bazowałem grę Celebrimborem i Talionem, więc szkoda, że tego nie ma. No nie mów, Talion i... A co się tutaj odpierdzieli teraz?
He belongs to the Dark Lord.
Odpowiedziała ta, która go zdradziła dla Celebrimbora, no, maciuro jedna.
Your time has come, Nazgul.
Jakie epickie, tak od razu.
You will not kill me again.
Jakbyśmy się teraz na Taliona przełączyli, jo pierdziele, to by było epickie.
You wear Isildur's ring!
And you wear Celebrimbor's.
<laughs> Ale i powiedział, że nosi pierścień Celebrimbora, ale kurna, jazda, ale... Zarąbiste, to się o wiele lepiej zapowiada niż ten Shadow of Mordor DLC-ki. Ach, te dialogi też są spoko. Te egzekucje możemy wykonywać też, nie będziemy elfim światem nawalać, bo to na niego nie działa. Ale egzekucję możemy bez problemu. Tylko szkoda, że tak właśnie, podchodzimy do niego, to on spierdziela, my do niego podbiegamy i on będzie chciał spierdzielać zaraz ponownie. O, jakaś rozmowa ładnie.
I serve Middle-earth.
O, ale powiedział, jak się fajnie tutaj zgrywają te postacie i różnice pomiędzy nimi. Kurna no. Okej, jest cutscenka. Talion się wkurwi, coś zrobi epickiego. O, ale się odpalił Talion.
I may wear Isildur's ring, but I am not yet a Nazgul.
Shelob saw the future that has come to pass. She saw the great eye above Barad-dûr. And she also saw the need for a counterbalance.
Jakie zajebiste!
Are you their counterbalance?
No. We are.
I was sent here to kill you.
You once told me that in the war against darkness, stalemate is victory.
O, pamiętam, pamiętam.
Do you still believe that?
I believe Mordor and the Nazgul must be contained. But how long can you fight this war before you fall and join them?
I don't know.
W ogóle jakość dźwięku się na chwilę pogorszyła, tak przynajmniej słyszałem.
So perhaps you should stay close. Come.
Ale zajebiście, no. Wszystko idealnie pasuje do postaci. Nic tutaj nie wychodzi z postaci, z wykreowanych charakterów u nich.
Look. After the Witch King's fall, an attack commenced against multiple fortresses.
And by who?
That is what we need to find out.
<laughs> Tak, to w sumie racja.
As one power falls, another one rises.
That is the way of Mordor.
Dobra, słuchajcie, ten DLC jednak będzie, to jest pewne. Tego nie musicie się obawiać, że go nie będzie. Będzie na 100%. Ogółem to przepraszam, że jestem troszkę ciemny na kamerce, ale słońce idealnie pada na tamtą ścianę i ono rozświetla.
This fort would not withstand an attack of ghouls.
Jak ja rozświetlam kamerkę, to w ogóle ta ściana świeci jebitnie, a nie jestem w stanie tego okna
It's not the ghouls that concern.
My lordship,
zasłonić do końca.
Attacks have commenced against the other forts. We must prepare.
this is unfortunate. If attacked now, we will fall.
What has happened?
Osram's departed a week ago to avenge his blood brother. Took his drakes with him. We have not heard from him since. Yesterday, Thrak was poisoned. He confronted Arhisu, who denied responsibility. Thrak, perhaps deranged by poison, stabbed Arhisu, who then bled to death.
<laughs>
It's a wonder you've been able to hold the fort as long as you have.
We won't hold it at all without reinforcements.
I may know a few orcs who could provide the defenses.
Ale gościu jest zarąbisty tutaj ten ork, wam powiem.
Unique.
Very well.
To jest rzeczywiście inteligentny ork. Całą praktycznie grę zastanawiałem się na jakimś czy będzie jakiś inteligentny ork, chociaż jeden w tym Mordorze, który w
We must attend to the fortress and save Where you now wear the ring.
I will not dominate these orcs!
międzyczasie...
But I will bring them back. One way or another.
O, ona sobie może dominować, właśnie ma ten nowy pierścień, co nie?
This should be interesting.
<laughs> Ale kurde, on wygląda na inteligentnego i na razie nie widać po nim nic w stylu łaknienia do krwi, ani nic w tym stylu. Okej, mamy szansę na zwerbowanie orków, ale dostaniemy tylko jedną szansę na zwerbowanie ich.
Every hour you wait falls further into darkness.
Jesteśmy w ogóle teraz w Cirith Ungol.
You sent me to kill Nazgul. I will do what is needed when the time comes.
Już widzę po lokalizacji. I kurczę, liczyłem jednak na coś bardziej oryginalnego niż jakby to powiedzieć, kolejne próby zabawy w podbijanie fortów i tak dalej. Patrzcie, jaka umiejętność odblokowana. Walimy z łuku na raz.
Let us not waste time. I've waited long enough.
Kim ty jesteś i w ogóle jaki mamy poziom, żeby z nim się mierzyć, bo ja sam nie wiem. Odporny na strzały, god damn it, ale może na ogień. Kurwa, jak to? I nie mam umiejętności na wysadzanie tego w pizdu. God damn it. No, że ty jesteś gościu odporny na ogień, ale ten twój Karagor chyba nie. Chuj, jeszcze żyje. Światło prawie go wściekłość, kurwa. Szkoda typa jak na słońce wychodzi. Słuchajcie, jest już jedna rzecz, którą wam powiem z góry mi się troszkę nie podoba, to jednak zmienione mechaniki pomiędzy Eltariel a Celebrimborem. Ponieważ oczywiście różnica jest tutaj, wiecie, żeby to było ciekawiej zrobione, nie do przeskoczenia, ale egzekucję możemy na nim przeprowadzić. Fuck. To mi się jednak nie podoba, to że to jest zróżnicowane, ponieważ to jest kompletnie inna gra w takim razie. Do czego się przyzwyczaiłem. I to jest niestety minus. Mam nadzieję, że on nie sprawi, że będę chciał przerwać rozgrywkę. Bo na razie fabuła mi się podoba. Ale tymi twierdzami też mnie tutaj zniechęcili do w ogóle próbowania czegoś konkretnego. No i jeszcze drugi się dołączył.
The worms are in my head and they wiggle, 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 wiggle.
Wiggle, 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 wiggle. Pamiętam, to był obrońca fortecy, którą ostatnio broniliśmy. Tak mnie wkurzył porządnie. Dobra, słuchajcie, spierdalamy z tej walki. Nie ma szans. Niestety to się... Talionem bym spokojnie dał radę. Ale Tariel, no to nie wiem, co ona jeszcze tam umie, jak ona działa. No i niestety zginąłem Eltariel. Zobaczmy, jak wygląda jej śmierć i jak ona się odradza w takim razie. Chyba dzięki temu pierścieniowi się odrodzi. Jak kuźwa, no.
I'm not used to slaying beasts like you. You're much uglier than my usual prey.
O, ale elfkę pocisnął. O. No i niestety, no wkurzył mnie typo, no. Dobra, spróbuję z drugim kapitanem tak na szybko. Niestety on wpada na wściekłość na widok mrocznego ciosu.
Dobra, i ten kapitan akurat jest martwy, nie możemy go przejąć. Ale udało się i jeszcze jest ofiarą egzekucji. Dostajemy jakiś rzeźbiony klejnot światła. Zaraz zobaczymy sobie, co to w EQ nam robi. Ale my się udajmy w końcu do tych questów. Jaskiniowiec. O, też mamy jakieś takie questy tego rodzaju. Aż sprawdzę tego questa jaskiniowca. Okej, mamy jakiegoś legendarnego przeciwnika, którego musimy pokonać. O kurde, jeszcze Karagory to jest w cholerę, niestety. Lepiej ich pozbądźmy się od razu. Dostaniemy super EQ, jak go pokonamy, na to wygląda. Kurczę, najgorsze jest to, że w momencie, jak jest niewrażliwy na światło, to wyłącza nam praktycznie całe te umiejętności specjalne. I jest niewrażliwy na egzekucję, więc mu nic nie możemy zrobić tą zasraną egzekucją. I po prostu tutaj polega to na klepaniu go mieczem. Bez karagorów już nie jest taki cwany. Ja też nie mam już tego okolicy do wykorzystania zbytnio, chociaż mam, mogę troszkę rzeczy powysadzać mu w ryj prosto. No dobra, pokonany, dostaliśmy pelerynkę, pedeki oraz <clears throat> co za tym idzie level. Czy ta pelerynka jest w ogóle worth it tego? Umiejętności wszedłem zamiast w postać, niestety. Zobaczmy, czy to jest jakiś znowu wyjebany w kosmos poziom. Możemy jej chyba używać. Możemy. Zabij Grauga siedząc na Karagorze. Pojebany pomysł. Ale może do wykonania. Ale my teraz skupimy się czysto na tym questie. Chociaż w sumie na tym będzie można się tepnąć i się do niego udać szybciej.
This one serves Shelob. Tread carefully.
I've dealt with Shelob before. I do not fear her.
Okej. Służy Szelobie ziomek, którego będziemy chcieli teraz na swoją stronę wziąć. Ale ta peleryna jest brzydka, ja pierdolę. Okej, mamy kolejnego tego Uluga, jak on się tam nazywał.
They know what power you carry. My mistress has felt the sting of its light. She said you would seek me out. You have nothing to fear, Kirmizold. I am Arbaruk, and I am to offer you my support.
And what is the price for this gracious offer?
Machine-worshipping fools trespass upon the domain of my mistress. Drive them out.
Very well.
A, czyli na takiej zasadzie będziemy zdobywać ludzi, robiąc dla nich robotę.
They seek war for their machines, but my mistress rests below their feet.
Znaczy ludzi, orków i troli. To jest chyba troll, co nie?
Slay them, bring an end to
To nie jest jakiś przerośnięty ork. No okej, i bierzemy cały obóz na klatę.
Do you know how long it took to get this dig going?
Troszkę okej, jak jesteśmy elfką, to w sumie już lepiej wtedy <laughs> troszkę brzmi, niż jakby na przykład jakimś ziomkiem czy coś.
Now I have to find more workers and guards. But first, I'm gonna kill you.
I co za tym idzie, bierzemy na klatę trzech
Can't make it too quick.
I want to make sure it hurts.
Trzech kapitanów. O nie, nasz ziomek krwawi sobie. Nie wiem, czy my jesteśmy w stanie go w ogóle podnieść jakoś. Będzie oznaczać rozegranie misji na nowo. Udało się, dobra, udało. Okej, i gościu ostatni jest rozrywany. My zdobywamy punkt umiejętności i prawdopodobnie człowieka, znaczy orka, do naszej sprawy.
I was a fool to doubt my mistress. You have upheld your end of the bargain. I am yours until she tells me otherwise.
Okej, słuchajcie, jest sprawa. Podoba mi się ten dodatek. Zrobimy go sobie w takim razie.
His dedication to Shelob is unwavering. I am curious to see what his fate will be his usefulness.
Jeszcze Galadriela do nas mówi cały czas. Kurczy synka. A więc tak, będziemy na razie, będzie kolejny odcinek na pewno, ale pozwolę sobie zerknąć na YouTube, ile to ma mniej więcej odcinków. Halo, Sheloba, my sobie pomagaliśmy przed chwilą, zostaw mnie, przestań! I w momencie, jak się okaże, że to będzie tyle samo, <laughs> co Shadow of War, to sobie jednak odpuszczę, bo to nie wydaje się takie wciągające jednak, pomimo że początek był zarąbisty. Do zobaczenia już następnym razem. Na razie, cześć, pa!